A my rodzinnie tym razem w trzy, cztery, w pięcioro. Jesteśmy w pięcioro z naszymi maluchami. Pierwszy raz jestem pod namiotem z moim Leo, pięcioletnim, niebawem pięć lat. Leo jest mega dzielny chłopak i strasznie chce łowić ryby. Zaraz zabieramy się za wędki i będziemy próbować łowić ryby. Strasznie wieje, mocno daje tak, że nie wiem, urywa głowę. Ale myślę, że mimo tego porzucamy, spróbujemy, jeżeli nie to rano. No chcielibyśmy miło spędzić czas i przede wszystkim no tutaj jest tak pięknie, że aż się nie chce stąd wychodzić. Coś niesamowitego. Młody, dobre?
Mhm.
Gdzie ty przyjechałeś? Co ty będziesz robił teraz? Spał w namiocie w takim pięknym miejscu? No pięknie tu jest, Leo. Leo? Dobra fanta? Przepięknie. Drona nie wziąłem, bo drona by nam dzisiaj zabrał. O, takie tutaj mamy rary, rarytasy normalnie na polu biwakowym.
No.
No, Andrzejek tutaj serwuje nam takie piękne, eleganckie żarełko. Tu nam się już kiełbachy dochodzą. No i jest sztos, jest kawka, jest wszystko. Wędki, ryby będą też. Młodzież się cieszy. Tam biega jeszcze jeden zawodnik, już go prawie nie widać. Zniknął za horyzontem. No i najważniejsze przecież bomby do wody. Bez tego ani rusz. Była bomba do wody. Siema. Co ty masz? Parówkę? Już za drzewami, nie ma słoneczka. No jest ogólnie mega wietrznie nadal. Cały czas mocno wieje, ale jest super. Pięknie jest. Dawaj rybę, Leo, dawaj rybę.
To ciężko jest.
Za ciężka? Pokaż. Nie tak mocno. Do góry, do góry ją weźmiemy. Hopsa. No i jest ryba, pięknie. O, zrobimy zdjęcie chyba, co? Nie. Ale fajna.
Mhm.
Zobacz, jakie ma śliskie płetwy.
Wypuścisz?
Jak chcesz.
Ja.
Wypuścimy, tak?
Ja sem.
Dobrze.
Leo, będzie duża ryba.
Nie wiem. Ryba jest? Nie.
Oj, oj, oj. Ojejku. I kolejny rudy na krewetomuchę. Pięknie przyłożył. No taki dobry, dobre pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt centów na krewetę. Dawaj, Andrzej, tylko nie tak, bo zaraz urwie ci się wędka. Dłuższą żyłkę weź.
Nie, od Marcina, takie krewetki raz rzuciłem, od razu ryba.
Myślę, że ma z pięćdziesiąt pięć centymetrów, zaraz go sfotografujemy. Aż ty. O! Aż ty, kurna. Stój. Achłała. No ten to ma ładne sześć dych. A, a w pysiu ma co? Krewetomuchę. Kawa rybska. Pięknie. Leo już na nogach od wczesnych godzin rannych. Dzisiaj pogoda zachmurzenie. Wow! Zwijamy teraz namiot. A tam w tamtym jeszcze wszyscy śpią. Także będziemy się niedługo ewakuować do domku. No i kończymy piękną w naszą, w nasz, nasz rodzinny wypad. Zwalniamy to miejsce przecudne, już nie mamy namiotów, już widzicie, wszystko posprzątane. Zostawiamy matce naturze naturę taką, jaką zastaliśmy, więc czystą. Także do usłyszenia, zobaczenia. Mam nadzieję, że filmidło Wam się podobało. Dawno nie było filmów na kanale, więc stwierdziłem, że taki rodzinny film będzie super fajny, żeby pokazać Wam, jak możecie też spędzać ze swoimi dziećmi chwilę na łonie natury. Hejka, cześć!